Księże rektorze, który to już rok kapłaństwa?
Dwudziesty czwarty. To już trochę...
No, to za rok będzie wielki jubileusz.
No już to takie doświadczenie dwudziestu pięciu lat kapłaństwa i trzynaście lat w seminarium, bycia rektorem i trzy lata pracy na parafii, trochę studia. No to jest piękne doświadczenie, zwłaszcza to seminarium.
A kiedy ksiądz dokonywał tego wyboru, pamięta jeszcze ksiądz ten, ten dzień, te dni, te tygodnie?
Pewnie, że pamiętam, to nie było takie łatwe wstąpić do seminarium, bo ja się nie bardzo chciałem zgodzić. Pan Jezus
To ks- ktoś księdza namawiał?
tak, namawiał mnie jakiś wewnętrzny głos i ja się trochę broniłem, bo miałem swoje plany na życie. Jechałem kiedyś do rodziców ich odwiedzić w pociągu, czytając książkę i był taki tytuł rozdziału, czy nie pomógłbyś mi kochać ludzi. I mnie to zdenerwowało, zamknąłem tę książkę, bo czułem, że to jest jakieś pytanie o powołanie.
Do, osobiście. Mhm.
I to już mnie nie opuściło i to wracało. Coraz bardziej, gdy bliżej matura, to, to pytanie, czy nie pomógłbyś mi kochać ludzi, wracało gdzieś. Ja się to bardzo denerwowałem, chciałem to jakoś odrzucić, ale to się nie dało. Dlatego też bardzo pamiętam to swoje powołanie. <laughs> Później trzeba było zrezygnować z wielu rzeczy, z, ze studiów, coś jeszcze, z pracy, z sympatii, no i w pewnym momencie jak to wszystko zostawić. No i jednak przyszedł taki moment, kiedy przyjechałem rodzicom, powiedziałem, że idę do seminarium.
I co rodzice na to?
No mama płakała, bo nie wiedziała, czy ja wytrzymam, czy ja sobie dam radę. Ja nigdy nie mówiłem na ten temat nic, a tato powiedział w ten sposób, że jak będziesz szczęśliwy, to ja mogę spokojnie umrzeć. I tak się stało, że po świętach Bożego Narodzenia, kiedy byłem pierwszy raz jako kleryk w seminarium, przyjechałem na święta, tato widział, że jestem szczęśliwym człowiekiem i no i niestety miesiąc później zmarł. Więc ja swoje powołanie, początek powołania bardzo mocno pamiętam i tę walkę wewnętrzną, nie? Że to tak nie jest takie łatwo powiedzieć Panu Bogu, no pójdę.
Byłem świadkiem, kiedy ksiądz rektor żegnał odchodzący kurs za kilka dni, jak sam mówił, będziecie mieli święcenia w katedrze, zostaniecie kapłanami. Życzę wam, chłopcy, żebyście jak staniecie po tej stronie ołtarza jako kapłani, żeby spełniło się wasze największe marzenie. W tym momencie właśnie, że jestem wreszcie kapłanem, nie?
Jakie?
Że, że tak, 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 tak.
Takie poczucie pełni, spełnienia i takiego, że jestem na dobrym miejscu.
I ja wtedy sobie pomyślałem, że to jest to.
Mhm.
Właśnie wtedy sobie przez sekundę pomyślałem, że to jest to, tak, że takich kapłanów potrzebujemy. Ludzi, którzy są na, na, na jakby na swoim miejscu, dla ludzi. Taki był, myślę, ten, ten człowiek, którego starałem się jakby oddać, przekazać widzowi, czyli ksiądz Jerzy.
Mhm.
Był, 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 był myślę, powołany, wzięty z ludu, jak się mówi, ustanawiany dla ludu kapłan jest, mówi się w Piśmie Świętym, więc czuję, że ten prosty chłopak z Podlasia <clears throat> nie od razu oczywiście został świętym i tak dalej, natomiast e, Miał ten w sobie fenomen, że szedł do ludzi, tak? Gdzieś w tym miejscu przypominał mi tego mistrza, którego powołał i za którym poszedł do końca.
Dlaczego zdecydowałeś się pójść tam na tydzień? To nie, nie było to ryzykowne?
Jak dowiedziałem się, że władze zaryzykowały, podjęły takie...
No właśnie, a pod-, podjęcie takiej decyzji to było łatwe? Żeby wpuścić tutaj nagle kogoś świeckiego w te szeregi, jak sam ksiądz powiedział, no często też ludzi, którzy przeżywają jakieś swoje za-, zawahania i wątpliwości, no jak to ludzie, a tu nagle taki...
Kwiatek.
Tak, ancymon <laughs> z zewnątrz.
No nie było to łatwe, ze względu na to, że klerycy bardzo nie lubią być obserwowani przez obcych z zewnątrz. I stąd ja w rozmowie postawiłem taki warunek. Może pan wejść, ale jako kleryk, to znaczy pan wchodzi we wszystkie zajęcia jak klerycy. Modlitwy, wykłady, we wszystko tak, żeby pan się nie odróżniał, a z drugiej strony dał im poczucie, że jest jednym z nich.
Tak.
Podjąłem taką decyzję, że na pewno potraktowałem ten okres jako taki okres przygotowania się do, do, do tego filmu w jakiś sposób, więc tak naprawdę to był taki czas refleksji, zatrzymania się. Byłem sam w pokoju, miałem do dyspozycji swój pokój z łazienką, więc taki pełen komfort, komfort prywatności,
Został przyjęty w seminarium bardzo serdecznie, bo z niego manował taki pokój i duża pokora. Ale dom, w którym pan Adam był, dom seminaryjny, no jest też domem księdza Jerzego. Przecież my musimy wiedzieć, że mamy zaszczyt, że ksiądz Jerzy Popiełuszko w warszawskim seminarium został przygotowany do święceń. I odszukaliśmy pokój, w którym on mieszkał, kiedy wrócił z wojska. Jest na parterze czwórka, w taki pokój, w którym do tej pory mieszkali klerycy. Ja go teraz wyjąłem z obiegu, z życia i przygotowujemy go jako pokój księdza Jerzego. Już tam nikt nie będzie mieszkał, tylko będzie to pokój księdza Jerzego, w którym on będzie miał te łóżko dwupiętrowe.
Mhm. Mhm. A co, cały czas jest to łóżko, na którym on spał?
No to łóżko jest po prostu podobne, ale to nie jest jego łóżko.
Aha, rozumiem.
Ale mniej więcej będzie przywołany ten stan pokoju z, z tego czasu,
klimat.
Mhm.
kiedy on tam był.
Czy pokora w kapłaństwie jest niezbędna?
Przecież my jako kapłani to tak naprawdę nie my jesteśmy ważni, tylko jest Chrystus ważny. I nasza pokora pozwoli Chrystusowi w nas działać albo Go przysłonimy. I więcej Boga w nas, tym lepiej, a im mniej nas, tym więcej Boga. I tu jest ważną rzeczą jest, żeby nie być gwiazdą, nie być człowiekiem, który On rozkazuje, tylko jesteśmy w służbie Chrystusa, który daje nam kapłaństwo. I to jest jakaś bardzo podstawowa rzecz. Oczywiście nie zawsze się to udaje, ale to jest...
No u nas też nie zawsze.
Ja kiedyś zostałem przymuszony przez ludzi tam, naprawdę na palcach dwóch rąk mogę policzyć miejsca, w których tam zostałem poproszony, żeby przy okazji tej premiery pojechać i tam się Po filmie spotkać z publicznością i byłem w pewnym momencie przymuszony do tego, żeby powiedzieć, proszę pana, no dobra, ale niech pan nam tak łopatologicznie wytłumaczy, czym jest aktorstwo i co to znaczy jest aktorstwo.
Ludźmi jesteśmy.
I ja powiem szczerze, że przyparty do muru nie wiedziałem za bardzo i w pewnym momencie mam takie...
Olśnienie?
I mówię, kurczę, czasami to jest tak, że to jest tak jak z księdzem, który niesie Pana Jezusa do, do chorego. Że to przecież on użycza, że on użycza swoich nóg, rąk, dłoni, całego siebie, żeby przyszedł do państwa, do tego chorego ten najważniejszy gość.
Zaraz zapytamy księdza, czy tak można porównać? Hmm?
Z tym zawodem w takich momentach jest to samo. To znaczy ja użyczam jakby siebie, mojego ciała, twarzy, która jest niepodobna tak na, gdzieś tam z profilu tak do księdza Jerzego. Natomiast po to, żeby zaistniał na ekranie ten najważniejszy gość, po to, żeby ludzie, którzy powiedzmy znali księdza Jerzego, mówili, wiesz, no strasznie ci dziękuję, bo coś sobie nagle przypomniałem, to, to było to. I ja w tym momencie jakbyś, jakby mam wrażenie, że ja jestem tylko narzędziem. Nie, jakby, i wtedy jestem spełniony. To było sześćdziesiąt sześć dni zdjęciowych ja akurat miałem i, i ja muszę powiedzieć, że przy tym ogromnym wysiłku to było dziwne, ale i tak. Nigdy nie czułem w ciągu dnia na przykład, jak pracowałem przy tym, nie czułem się, że ja jestem jakoś totalnie tak znużony i wykończony przy tej ilości ludzi, jakby rozmów i tak dalej, no, kupa kolegów, tak, na planie, rozmów, statyści, zdjęcia.
Zmęczony.
To, co pan mówi, jest bardzo ważne i piękne ze względu na to, że my patrzymy na księdza na, nieraz na jako księdza smutnego, człowieka, który z czegoś zrezygnował, któremu coś się nie udało, a to raptem okazuje się, że no, w ogóle biedaczek.
No, nie żony nie ma, no dzieci nie może mieć.
A teraz w pewnym momencie okazuje się, że właśnie takie, takie bycie pokorne, takie spełnienie po to, żeby Chrystus we mnie działał, daje ogromne szczęście.
<laughs>
I to jest bardzo trudno wyrazić słowami.
Ja pamiętam takie, może to będzie śmieszna anegdota, ale pamiętam, jak byłam no chyba w podstawówce, y, mieszkałam w Toruniu na takim ogromnym osiedlu, była ogromna parafia. I ja mówię, mamo, ale dlaczego ten ksiądz nie może mieć normalnej rodziny? No dlaczego nie może mieć dzieci? No przecież spokojnie miałby dla nich czas. I mama mi wtedy to wytłumacza, ja to <laughs> pamiętam do dzisiaj. Ona mówi tak, ale jak sobie to wyobrażasz? Zobacz, jaką ci księża mają wielką parafię. Oni w każdej chwili muszą mieć czas, żeby służyć tym wszystkim ludziom, tym wszystkim swoim parafianom, których, jak widzisz, na tym naszym osiedlu jest tylu.
To genialne.
Jak sobie to wyobrażasz, że jak zachoruje dziecko, albo nie wiem, trzeba mu pomóc y, odrobić lekcję, no to po, po przykładzie naszej rodziny też wiedziałam, że trzeba się nimi zająć, no to on teraz nie rzuci tego swojego dziecka i poleci do kogoś innego. On musi zawsze dla wszystkich mieć czas.
Też jeśli mówimy o kapłaństwie, zwłaszcza kiedy jest ten Dzień Kapłanów, Wielki Czwartek, to myślę, że warto by każdemu z nas, kapłanów, odszukać takie momenty zachwytu, kiedy człowiek doświadczył takiego szczęścia, a czasem się coś przykurzyło, bo życie przynosi wiele smutnych spraw i codzienność nas goni i to szczęście nam gdzieś odchodzi. I teraz przywołać to wszystko po to, żeby, żeby wiedzieć, że moje życie jest szczęśliwe, dlatego, bo jestem przy Panu.
Czy rzeczywiście ten Wielki Czwartek to jest taki wyjątkowy dzień dla was kapłanów?
Myślę, że tak. Dlaczego? Bo tak jak ja obchodzę urodziny, no i jadę na grób swoich rodziców, by im podziękować, to Wielki Czwartek idę do katedry, do Matki Kościołów, tam gdzie byłem wyświęcony. I tam odnawiam swoje przyrzeczenia, te, które złożyłem w czasie święceń kapłańskich. I one przywołują we mnie, co ja zrobiłem, co powiedziałem, czy to nie szarzało, czy gdzieś nie pogubiłem. Jest to jakieś zbieranie kapłaństwa na nowo. I to jest ogromnie ważne. Dzień urodzin dla Boga, dzień urodzin mojego kapłaństwa.
Dziękuję bardzo za rozmowę, dziękuję za to spotkanie i wszystkim księżom z księdzem Krzysztofem na czele życzymy w kontekście tej naszej dzisiejszej rozmowy, żebyście byli szczęśliwi.